Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcineczku pokażę wam nową kolekcję klocków na BlockStarPlanet, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc tak, od razu przejdźmy do tematu odcinka, ponieważ wtedy, kiedy prawdopodobnie to oglądacie, jest właśnie czwartek, czwartek, fajny czwartek, jutro jest piątek oraz weekend, więc naprawdę bardzo fajnie, ale ogólnie wracając do tematu, dzisiaj zostały dodane fajne nowe klocki. Gdyby te klocki były niefajne, to bym tego odcinka nie nagrywała, uwierzcie mi. Ale dobrze, przechodzimy już do tematu odcinka. Dobrze, więc klikamy sobie oto ten fajny, bardzo fajny przycisk, który sprawia zawsze, że muszę wydać co najmniej z kilka monet. Klikamy go, teraz klocki, bo co innego. Oraz tutaj mamy bardzo fajne klocki. Te już były. Zaczniemy sobie też od poczty, ponieważ czemu nie, każdy lubi pocztę. No tak, sprawdzimy sobie przy okazji, już zapomniałam, które klocki były nowe, więc no, ale dobra. Okej, więc ja już sobie przeczytałam tą wiadomość, wy możecie teraz sobie spauzować ten filmik oraz ją przeczytać. Dam wam chwilkę, no, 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 mam nadzieję, że już kliknęliście. No a ja już przechodzę do omawiania tych fajnych klocków. Dobrze. Widzę, że mamy klamkę drzwi. Chyba to ona już była, ale chyba nie. Dobrze, jeżeli ona była, to proszę nie miejcie mi to za to za złe. Yy, pozdrawiam. Uwierzcie mi, że ja szkoły ze szkoły normalnie biegłam, żeby zdążyć oraz nagrać ten odcinek, więc no przepraszam was, jeżeli będę miała taki no troszeczkę y, zmęczony głos jakby, ale dobrze, przechodzimy już dalej do omawiania. Mamy tutaj klamkę do drzwi, no bardzo fajne drzwi. Łe, tutaj mamy na klucz drzwi, no to, no to fajne drzwi, takie wiecie, normalnie luksusowe, ale dobra, kolejną klamkę. Ta klamka, no mi się troszeczkę mniej podoba, ale ta jest bardzo fajna, aż kupię ją. No, no i teraz mam klamkę do drzwi, no, ale dobra, przechodzimy dalej. Tutaj mamy cienki słup oraz gruby słup. E, te dwa klocki mi się nie podobają, ponieważ było takie coś do tworzenia, z czego co pamiętam, ale to było takie metalowe oraz się to tworzyło, więc no, BlockStarPlanet, nie, macie już ode mnie minus jeden punkcik za to, ale dobra, tutaj mamy nowoczesne okno, to mi się bardzo podoba. Chyba to już było też w starej kolekcji, a co jeżeli to było w starej kolekcji? O. Um, widzowie, przepraszam was, jeżeli to już było, ale wiecie, no. Ale dobrze, przechodzimy sobie dalej. To to okno mi się podoba, bardzo fajne, dziesięć na dziesięć. Ale dobrze, tutaj widzę, że mamy bardzo fajny napój. No, y, tak on wygląda. W sumie mogę wam pokazać w Nexusie, ponieważ jest to także niedaleko. A no wiecie, no o, pozdrawiam, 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 jeżeli tutaj jest, jesteś widzką moją, to bardzo serdecznie ciebie pozdrawiam, ale tutaj mamy bardzo fajny taki kubeczek oraz to jest właśnie ten klocek. Dobrze, wracając, tutaj mamy znowu bardzo fajne klocki. Tutaj mamy ręcznik, bardzo mi się on podoba. Ogólnie jest ten, ten klocek jest akurat ładny, bardzo fajny, mi się podoba.
Tutaj mamy falę wody. Ten klocek, no w sumie ten klocek jest też nawet fajny, nawet go gdzieś widziałam. Hmm, tylko gdzie to było? No, no nie wiem, gdzie to było, ale na sto procent go widziałam naprawdę. Tutaj jest gdzieś w Nexusie. W sumie te wszystkie klocki są gdzieś w Nexusie poukrywane. O, tutaj na przykład jest ten ręcznik, no. Dobrze, więc mamy tutaj już drewnianą ramkę. O, to jest bardzo świetny klocek. Zobaczcie, jak on sobie wygląda. tysiąc pięćset, no powiem, że fajny, fajny po prostu. Nie wiem, co zbytnio o tym klocku więcej powiedzieć oraz sobie przechodzimy do tych klocków, którego jestem z najbardziej zdziwiona, naprawdę. Czyli tapeta jeden. Tapeta jeden, łe, ale nawet ładne, no, w sumie. A, można zmienić kolor, to, to, to sobie kupimy oraz w następnej części odcinku sobie je przetestujemy. Bo tego jestem akurat bardzo ciekawa, naprawdę. Tapety jeszcze nie widziałam w BlockstarPlanet. Tutaj mamy jeszcze takie kwiateczki fajne. Kwiatki w kwiatki fajne. Bardzo fajne. Coś niestety przerwało nagrywanie, ale dobrze, już jesteśmy znowu oraz sobie patrzymy na tą drugą tapetę znowu. Tutaj mamy takie fajne kwiateczki, mi się one też podobają oraz sobie zobaczymy, czy można je fajnie zmieniać kolory. Dobrze, więc teraz sobie przechodzimy do kolejnego klocka w tym odcinku. No tutaj dużo jest szczerze tych klocków. Dobra, policzę z tymi słupami, bo szczerze nie pamiętam, czy one były, czy nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Chyba jedenaście nowych klocków, czekajcie, jeszcze się upewnię.
A few moments later.
Dawno chyba BlockstarPlanet nie dawało aż tylu klocków, a jeżeli dawało to, to przepraszam was, ale dobrze. Tutaj mamy tą lianę. Mi się wydaje, no ona była w tym sezonie szesnastym w Nexusie, pamiętam, bo się lubiłam wspinać po tym zamku. Pozdrawiam normalnie wszystkich, którzy też tak robili. Ogólnie pozdrawiam was wszystkich widzów, ogólnie wszystkich pozdrawiam, ponieważ wy na to zasługujecie. Ale dobrze, przechodzimy sobie dalej do odcinka. Tutaj mamy taką fajną lianę. No, ona mi się podoba, no, ale po niej niestety nie możemy się wspinać, więc to jest odrobinę te, takie troszeczkę, no, słabe bym powiedziała, ale dobrze, w sumie no. Okej, następny klocek jest to właśnie neonowa planeta. Tutaj mi się nie podoba, że coś tam się buguje, ale to sobie na to przymkniemy oko. Ale dobrze, tak ona oto wygląda. O, z tyłu też widzę, że się świeci. No, mi się ona podoba. Chyba aż sobie ją kupię, ale to potem sobie ją kupię. Dobrze, więc teraz sobie przejdziemy do już kolejnego, no tym razem za klocka za diamenty. A dobra, już chciałam powiedzieć, że dawno nie było takiego klocka, a jednak jest. Ale dobrze, tutaj mamy dum, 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 mangowe oko. No, widzę, że no fajne oko. W sumie byłam tego ciekawa, kiedy to oko dadzą, bo tutaj możemy je łatwo zauważyć w tym misiu. Czekajcie sobie tutaj. O, widzicie, tutaj w tym misiu możemy łatwo zauważyć to oko. Jest ono bardzo ładne, szczerze. Mi się ono podoba nawet, bo w sumie te oczy Blockstar Planetowe to mi się tak pół na pół mi się podobały, ale no, to akurat jest nawet ładne. Mi się podoba. Dobrze, a teraz część, na którą chyba wszyscy czekali. No chyba nie, ale, ale uznajmy, że tak. No teraz będziemy sobie testować kilka z tych klocków, ponieważ musimy je przetestować, czy się je opłaca kupować.
E, sobie, no, te tapety byłam ciekawa oraz czy jakiś klocek, czy coś jeszcze. O, tą klamkę do drzwi też sobie sprawdzimy. E, tego okna jestem ciekawa, ale no nie tym razem, ponieważ w Nexusie można było łatwo za, e, po prostu zobaczyć. No to sobie obczajmy ten napój na pewno oraz e, ten ręcznik. Tak, bo czemu nie? No, no i może jeszcze tą planetę. Moje starcoinsy po prostu płaczą. Ale dobrze, już się widzimy zaraz w następnym, no nie w następnym, ale w nowym świecie oraz będziemy to testować.
Two thousand years later.
Dobrze, więc już jesteśmy sobie w nowym świecie, jak możecie zobaczyć, oraz to są nasi uczestnicy programu. Oprócz tego klocka mamy tutaj uczestników programu, kto jest najlepszym klockiem. No i dobrze, sobie zaczniemy od napoju, ponieważ jest tutaj fajny. Sobie go tak postawimy, o. No, widzę, że nawet fajny, dobrze. Teraz sobie spróbujemy zmienić jego kolor. Ciekawe, co się zmieni. O, napój koloru. No, mówię, że bardzo fajne. Fajne, no mi się podoba. O, możemy jeszcze takie fajne kropki zauważyć w tym napojach. O, zobaczmy, takie bąbelki, jakby to było y, gazowane. Mi się to podoba, naprawdę bardzo fajne. Takie y, siedem na dziesięć oceniam, tak. Dobrze, przechodzimy do kolejnego uczestnika naszego ulubionego programu, Kto jest najlepszym klockiem. Ale dobrze, sobie teraz to jest ręcznik. On wygląda właśnie tak. Sobie y, tym razem sobie jakiś fioletowy weźmiemy. O, tak on wygląda. No, mi się podoba, to jest taki, o, idealnie by był na taki kocyk. O, to by było idealne, taki ręcznik, albo na plażę. O, to by było fajne, taki wiecie, że na parkury. Idealne, idealne, albo na czaty. No, przyznam, że też fajny klocek, siedem na dziesięć. Dobrze, przechodzimy dalej. Teraz to są moje klocki, które naprawdę oczekiwałam. No, no jestem ich bardzo ciekawa, szczerze. Bardzo, naprawdę bardzo, więc sobie do nich przechodzimy. Pyk, tutaj mamy właśnie tą pierwszą tapetę. Y, sobie najpierw ją postawimy, zobaczymy. U, tak ona wygląda. No, szczerze ładnie, ale dobrze. Y, teraz sobie wybierzemy taki niebieski. O, chyba to był zły wybór. Y, no i tak to się oto prezentuje, czyli po prostu... Ale dobrze, już jesteśmy i tutaj mamy właśnie, no, mi się to nie podoba, ale mi się to podoba, jak one tak ładnie się łączą. Nie wiem, czy to widzicie, ale one się ładnie łączą, mi się one podobają. Sobie teraz weźmiemy taki troszeczkę ciemniejszy. O, o, ten będzie klocek idealny na święta, nie no, mi się podoba, ale czy wy zauważyliście, że to tak się ładnie ze sobą współgra? Tak wiecie, no, idealnie to jest razem połączone, nie no, taki, yy, poczekajcie, o, nie no, mi się ten klocek podoba. Naprawdę, jest on fajny, podoba mi się to połączenie, ale dobrze. Przechodzimy teraz do następnego klocka w tym odcinku. Y, sobie najpierw go postawimy, sobie prawie o tym zapomniałam. Oraz to są właśnie takie kwiatki. Sobie też czerwony jakiś opyk. Y, o, prawie ten sam kolor zgadłam, ale, ale tej, tak samo się to ładnie ze sobą współgra.
Ej, mi się to podoba, na serio. Te klocki nowe są po prostu piękne. Mi się one bardzo osobiście podobają. Naprawdę, bardzo mi się one podobają. Nie wiem jak wam, ale naprawdę. Możecie napisać w komentarzu, jaki klocek jest wasz ulubiony z tego. Mi się te najbardziej podobają, chyba tapety. No ogólnie wszystkie klocki są piękne. Cieszę się, że postanowiłam nagrać ten odcinek, naprawdę. Dobrze, to by było na tyle już w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. A jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego fajnego filmiku, takich jak ten. I no, ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka oraz mam nadzieję, że widzimy się już w następnym filmiku. Papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.